Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense Szósteczki. Ja jestem Safemod, a dzisiaj to, co wiele osób z was mnie pyta, czyli levelowanie. Jak levelować swoje małpki? Jako że ja, no mam co levelować. Jak widzicie, większość małpek ma zero u mnie. Nie było ani razu jeszcze używana. Część była, część nie była, więc jest to mega, mega problem, tym bardziej jak próbuję przejść sobie tutaj te całe nasze teamsy tam odnośnie nabijania. Tutaj już udostępniłem swój kod na Discordzie, więc już po kolei kolejne osoby zgłaszają, więc jeśli wy macie również ochotę, zatrzymajcie filmik i dodajcie mnie również do, do znajomych, bo tam chyba nie ma limitu. Town Center. I pierwsze co może takie prosty sposób na levelowanie. Najprostszy możliwy sposób jest to deflacja. To chyba każdy zresztą wie, że nabijanie na deflacji, obojętnie jaka mapa, czym wyższa mapa, najlepiej ekspert. Ja tu eksperta jeszcze nie mam, tym lepiej to wam będzie szło. Jeśli jednostka dana nie jest w stanie utrzymać się solo, to robicie to w taki sposób, że stawiacie sobie ninja małpkę na końcu, do niej dokładacie alchemika, levelujecie ją na cztery zero jeden oraz alchemika na trzy zero zero. Takie coś, takie coś zostawiacie na samym końcu, a następnie za całą resztę gotówki budujecie inne jednostki, które w tym przypadku chcecie levelować. Ja powiedzmy, że chcę sobie wylevelować w tym momencie helikopter, więc za całą resztę gotóweczki lepiej byłoby go, by go zbindować, prawda? Stawiam tutaj helikoptery, maksymalną ilość, ile tylko jestem w stanie zmieścić i puszczam rundy. Na maksymalnym speedzie oczywiście razy dwadzieścia pięć i w ten sposób nabijam sobie helikoptery, żeby one nam się tutaj lepiej układały. A wszystko inne będzie niszczone przez tego, przez tą ninja małpkę na samym końcu. Jeśli dana małpka jest w stanie się utrzymać sama solo, bo już macie tam jakiś poziom na niej wyekspiony i jest ona w stanie, ma cokolwiek do bicia, stawiacie ją tak samo gdzieś po środku mapy, żeby jak najwięcej mogła robić i puszczacie rundę. Ogólnie na deflacji nabijacie wszystko najszybciej, no ale przecież ja nie będę stał na deflacji i nabijał tak poziomów, bo wiadomo, to leci, jak widzicie, już mam czternaście tysięcy, a miałem zero, przypominam. Więc to leci naprawdę mega szybko. Zobaczymy, ile będzie na samym końcu takiego wyekspionego. W ten sposób tylko połowę kasy wydałem de facto na te jednostki. Cała reszta jest tutaj na samym końcu. Nawet jeśli przegracie, to to nie jest większy problem, bo i tak czy siak exp się nabija podczas samej gierki, więc to nie jest jakieś wielkie wydarzenie, że przegracie nagle, bo jedna, bo jakaś jednostka jest za słaba. Chodzi jednak o to, żeby było ich dużo, tych jednostek. W ten sposób szybciutko się wyekspicie tam, gdzie chcecie. I w tym przypadku, jak widzicie u mnie, macie trzydzieści jeden tysięcy expa nabitego, więc ja spokojnie mogę teraz tą małpkę sobie wylewelować nawet już do Apache'a, więc dosyć porządnie Więc jak widzicie, w ciągu chwili mam już małpkę cztery trzy trzy, więc jak najbardziej jest to dobry sposób, no ale przecież nie będziemy tak grali. My gramy na Town Center, zobaczmy sobie, zagramy sobie na Magic Only, wiem, Magic Only, tak nagle teraz sobie tutaj puszczam. No ale jak mówiłem, chcę levelować. Co chcę levelować? W tym przypadku troszeczkę druida sobie podekspimy, zobaczymy, jak to nam się uda. Druid sam w sobie, no nie jest to zła jednostka oczywiście, ale czy sam jest w stanie cokolwiek więcej zrobić, tak troszeczkę słabo mu to idzie, no ale damy mu szansę. Speed troszeczkę mniejszy, razy pięć na razie, bo musimy się jakkolwiek tutaj wybronić tą jednostką. Pójdę nią w kierunku górnym oraz dolnym. Dolnym po to, żeby mieć lepszy zasięg, górny, żeby szybko zbudować sobie tutaj piorun, bo on będzie tutaj dosyć istotny w tej całej naszej zabawie odnośnie levelowania tej jednostki. Teraz możemy dać speed razy dziesięć, bo ten druid jakoś sobie powinien teraz spokojnie radzić. Pamiętajmy, ten atak już nam powoduje, że jesteście w stanie bić lidy, bo on bije dwa ataki, biją wszystkie balony pop any bloons type, więc każdy rodzaj balonika on jest w stanie już klepać. To jest to samo spoko miejsce na położenie druida, bo jak widzicie, bije on tą ścieżkę, bije trzy ścieżki jednocześnie, więc to jest naprawdę dużo. No i to jest mega, mega dobry sposób. Tylko pamiętajcie oczywiście, że druid nie bije sam w sobie kamo i to jest jego największy chyba minus, więc potrzebujecie dorzucić mu jeszcze coś innego. Ja dorzucę oczywiście standardowo mu tutaj ninja małpkę. No, musicie cokolwiek mieć, jak mówiłem, na kamo, a on kamo pięknie, ładnie będzie wam klepał i nie puszczę deflacji, jakbym mógł normalnie puścić, żeby cofało baloniki, ale przy okazji jeszcze ściągało im kamuflaż. Albo nie, czekajcie, przecież ja muszę sobie jeszcze nabić tego pana. Dobra, to może lepiej. Usunę go i postawię maga, bo maga przecież też muszę nabić. Więc dobra, to będzie chyba lepsze wyjście, postawię dwóch magów, żeby magów się szybciej tutaj nabijał ten cały expy, no bo przecież potrzebuję cokolwiek, prawda? Tu mamy ścieżkę widzenia kamo, tu mamy ściąganie kamuflaża. No i to jest to, co bym bardzo, bardzo chciał sobie tutaj zrobić w tym momencie, bo by to mega dobre, no ale czy mi nie się uda, no to się okaże. Teraz mi przechodzą jednostki, no cóż, niestety tak to bywa, gdy ekspicie. Gdy ekspicie, takie rzeczy mogą się oczywiście przydarzyć. Aha, czekajcie, bo nikt nie widzi kamo, no dobra, okej. Wiadomo, że mi coś przychodzi, przecież nikt kamo nie widzi. Halo, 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 save! What's come on? Nikt kamuflaża nie bierze, a ty się dziwisz, że nagle coś ci przychodzi? No dobra, on widzi kamo, no ale on jest za słaby jeszcze. Teraz, no już nie będzie aż, aż tak słaby, jego ogień będzie w stanie cokolwiek tutaj więcej zdziałać i to będzie już spoko. Może budujemy sobie jeszcze jeden ogień. No i teraz przynajmniej więcej expo będzie się tutaj zdobywało, więc jak najbardziej to w porządku. Ustawimy im dwóm, nawet im trzem priorytet na kamuflaż. Yy, tutaj dajmy cofanie. Bo teraz powinno tam jakoś się udać, czyli tego cofnęliśmy, tego też cofniemy. Super, no dobra, coś nam tam przeszło, ale to jest malutko. Damy radę i mamy już super nabity wreszcie to, co my chcemy, czyli ściąganie kamuflaża i tak naprawdę to mi wystarczy. Chciałem tylko i wyłącznie to wyekspić sobie w magu, bo na razie pozostałe, pozostałe ścieżki są mi średnio potrzebne, nie ukrywajmy, więc no to było najważniejsze, żeby to już mieć tutaj odblokowane. No dobra, miałem jakoś chwilowo Stracenie audio? Ej, serio się zdziwiłem, bo nagle faktycznie audio mi całkowicie znikło. Nie mam bladego pojęcia, co się tam wydarzyło takiego. Ale dobra, podlewelujmy sobie tutaj leciutko. O, tornado może nie było mi jeszcze bardzo potrzebne, ale reszta jak najbardziej w porządku. Tego sobie tutaj szczelmy pod to i zbudujemy sobie tutaj ich ogólnie kilku. Ja myślę, że to będzie spoko taka zabawa, żeby iść troszeczkę w takie inne jednostki też. Powiem, że one są strasznie silne, a też przy okazji mi dużo będą tutaj one pomagały. Wszyscy odnośnie bicia właśnie tego. Dobra, tyle mi tego styknie, a reszta pozostałych tutaj niech leci w pozostałej, no a, dobra, kali jeść, kali pić, dosłownie. Tak mi to powoli zaczyna wychodzić. Podlewelujmy sobie górną ścieżkę troszeczkę, żeby ona była jakoś tam przydatniejsza bardziej dla nas. Dobra, w ten sposób, bez dolnego, bo nie potrzebujemy i tak się każdy już widzi ten kamuflaż, więc spoko. Jak nawet jest to w porządeczku. I dołożymy tutaj jeszcze jednego maga. No fajnie byłoby może tą górną ścieżkę też sobie odblokować. Tutaj ono się Arcane Spike, bo to jest mocny upgrade, a no przydałoby się. Tak samo jeszcze Nekrus by nam się przydał. No wiecie, odblokowujemy powoli wszystkie jednostki. Tutaj tak naprawdę mieliśmy już wszystko to, co potrzebujemy, najbardziej odblokowane. Tutaj oczywiście jeszcze ten Paragon by się jeszcze przydał, znaczy Paragon, no znowu, Awatar by nam się przydał. No ale to może nie jest aż tak bardzo istotne. Tutaj ta dolna ścieżka, no nie ukrywajmy, mało kiedy skorzystam z niej, ale mogę sobie ją zlevelować na maksa, więc mamy już kolejną jednostkę w pełni wylewelowaną, więc w porządku, prawda? W porządku. E, górna ścieżka, jeszcze nam dużo brakuje tutaj? sześć tysięcy, dużo, bardzo dużo wręcz bym powiedział. Więc może, wiecie co, tak asekuracyjnie postawiłbym może tutaj super małpkę gdzieś na końcu, żeby nam cokolwiek ona pomogła, no bo coś czuję, że może być ona nam jak najbardziej potrzebna. Taką jedną na samym końcu tutaj odnośnie Sun Awatara, może będzie to git. A tak, no damy sobie chyba z tym radę, no rzecz jasno, co to jest dla nas, prawda? Mamy dużo, dużo tutaj druidów naszych. Druid jest mega fajny. Może postawimy ich jeszcze więcej, czemuż by nie? Czemu, czy wy jesteście w ogóle na strongi ustawieni? Wszyscy na strongi są ustawieni? Wszyscy, dobra, super. O dziwo udało się to pięknie ładnie ustawić. Raz, dwa, trzy, okej. Strong. Może postawmy jednego bliżej, bo wiecie, pa- pamiętajmy też jeszcze o tym, że oni ściągają nam e, regrowy, regrowy nam ściągają, czyli te serduszka całe. To jest dosyć istotna sprawa i warto, jeśli macie taką możliwość, żeby go właśnie tam postawić. Okej, mamy Arcane Spike, więc mega fajna jednostka, uwielbiam ją, bardzo fajnie ją nabije. Przez jakiś dłuższy czas była to moja ulubiona jednostka kontra na D D T, jednakże no później no, okazało się, że jest o wiele, wiele innych ciekawszych kontr, no i już troszeczkę mniej z niej korzystałem, ale i tak się jest bardzo w porządku. Oczywiście w przypadku awatara, no troszkę ona blednie tutaj, dwa awatary spokojnie sobie dają radę, a trzy, a trzech magów niekoniecznie, nawet ich piąty tier sobie nie daje rady takie dobrze jak awatar, więc no wiecie, o co chodzi. Lepiej super małpkę zbudować w tym przypadku, żeby sobie bardziej z tym wszystkim poradzić. Czy to będzie już win, czy muszę coś tutaj jeszcze kombinować, żeby budować do jeszcze więcej jednostek? Chyba nie potrzebuję, prawda?
Mi się, wydaje mi się, że to spokojnie powinno sobie z tym wszystkim już poradzić. Jeśli nie, może dodać jeszcze jedną super małpkę. A, spróbujmy ją. Powiedzmy nawet po ten upgrade'ik, nawet nie idziemy już aż tak bardzo w tamten dolny. Tutaj szczelmy sobie wzmocnienie wszystkich rzeczy, jasne, żeby to troszeczkę więcej nam dawało. Victory win, dziękuję bardzo. Jak widzicie, levelować można na różne sposoby. Ja polecam bardziej ten odnośnie zdobywania expa, zdobywania danych pól, zdobywania czegokolwiek, żeby wiecie, no nie było takie czyste levelowanie, tylko może na deflację, bo to jest nudne na dłuższą metę. No ale i tak czy siak, tak czy siak, miejcie to pod, miejcie to pod uwagę, że no levelowanie no, jest ciężkie. Jest ciężkie, mozolne. Nawet w tym przypadku, jak ja to robię w ten sposób, to i tak czy siak to troszeczkę wymaga od was zabawy. Teraz kolejna jednostka też warta wylewelowania. Chociaż widzę, że troszeczkę mam sporo jej już zrobione, tylko brakuje mi piątych tierów już, więc spoko, myślałem, że troszeczkę gorzej z nią mam. A tutaj widzę, że nawet tym, tym, tym bumerangiem chwilkę grałem, więc jak najbardziej jest to w porządku. Brakuje mi na pewno levelowania tutaj mm, statków. Statków prawie w ogóle nie mam wylewelowanych. I to jest problem. Ojej, przechodzą tutaj strasznie. Dobra, wiecie co, dostawmy sobie może tutaj te, tego kompana. Będzie troszeczkę stabilniej. No, Gwendolinka jest bardzo fajna, bardzo silna. Tam Gwendolin. Eee, Gwendolin, rany boskie. Nie, to jest ona, to jest Gwendolinka przecież. Dobra, okej, dobra. Już sobie przypomniałem. Ale no, ach, no wiecie, sama nazwa nic tam nie mówi. Nic tam sama nazwa nie mówi, to jest po prostu straszne, że nie mogą to jakoś normalnie nazwać, żeby nikt nie miał żadnych wątpliwości. Zawsze ta tak, taka nutka niepewności, on, ona. No właśnie, tak to właśnie tutaj wygląda. Dobra, idziemy w tym kierunku. Może postawmy sobie maga, bo fajnie byłoby maga w ogóle całkowicie odblokować sobie. Budujemy sobie go tutaj odnośnie o, bycia lidów. Żeby wiecie, jakoś sobie z tymi lidami radzić. Też tak czy siak, no jest wiele innych ciekawszych jednostek do lid, na lidy, no ale i tak czy siak Wizard według mnie spoko jest do wylewelowania przynajmniej. Eee, mogę ustawić, gdzie ty to będziesz puszczał, na last? Chyba nie da się, prawda? No jakby był lekko, by bardziej chyba przytulony do tej krawędzi, to by strzelał w tą stronę, no ale cóż, niech tak też będzie. No i dobra, level up, mamy naszego tutaj już bumeranga w pełni zrobionego. Jest tylko jeden problem, bo nie mam czym za bardzo bić yy, yy, Moabów. Nie mam nic na Moaby, więc oczywiście wchodzi teraz dolna ścieżka. Zdążę ją zrobić w ogóle? Zdążyłem, o dziwo. O dziwo daliśmy radę. Tylko wystarczy? Ej, wystarczyło nawet! Ej, serio, myślałem, że się nie uda tego jeszcze zrobić, że będzie to jakiś lekki taki fuck up, że przegramy to jednak przez to, ale widzicie sami, że się udało. Okej, jeszcze jedna jednostka w takim razie, do tego samego dorzućmy jeszcze jednego pana z tyłu, żeby to wszystko tutaj oczywiście kontrować, że tutaj go zbudujmy w tym miejscu.
Też to będzie spoko miejsce. A, niekoniecznie z tym chciałem, dobra, skoro zbudowałem tą ścieżkę, to pójdę z tym. Z zasięgiem lekko. Dobra, zmienimy rękę tylko na to, żeby tutaj strzelał w tą stronę. No i to będzie chyba już w porządeczku wszystko. Mm, I dorzućmy tego, co chciałem przy tym zbudować, czyli górną ścieżkę z dolną ścieżką. No i do tego dorzućmy jeszcze jednego tutaj cofającego i będzie wszystko jak najbardziej w porządeczku. Czyli w tym momencie powinniśmy tutaj wszystko ładnie oczywiście już kontrolować bez żadnego większego tam ekscesu. To zbudujmy sobie jako pierwsze, tego nie mamy nawet tyle expa jeszcze, rany Julek. Jak tak może być? Nie mamy tyle expa, ile potrzebujemy, już mamy jak najbardziej, więc budujemy. Glaive Lord mega, mega fajny jest. Dlatego widzicie sami, levelować trzeba powoli, tak grając sobie, to jest najprzyjemniejsze w ogóle Speed dwadzieścia pięć, czemu go nie mamy jeszcze ustawionego, bo jest Speed dwadzieścia pięć cały czas. Cudowny po prostu to jest speed, cudowny to jest speed. A to jest osiemdziesiąt rund, zapomniałem. Czekajcie, to sobie to nie poradzi. To, co mam aktualnie, sobie z tym nie poradzi. No nie ma szans, żeby to sobie z tym mogło poradzić. Chyba żebym dobudował im z tyłu jeszcze, bo tu wioskę. Tu by musiała być wioska, żeby boostowała jak największą ilość jednostek. A żeby tam ją zbudować, potrzebuję zbudować w tym miejscu jeszcze kumpla, żeby przejął jego rolę, prawda? Czyli teraz tego dobudowaliśmy tam, tego usuniemy, tu postawimy wioskę, wioskę boostniemy z górnym upgrade'em oraz z widzeniem kamu nie potrzebujemy. Nie potrzebujemy. Idziemy z dolnym upgrade'em, bo już kamu widzimy tutaj dzięki niemu. On ma też mega wielki zasięg. W ogóle zbudujmy może tutaj jeszcze mu nekromantę, czemuż by nie. To w ogóle jeszcze tu będzie nam on mega mocno pomagał. I skoro to już mamy zbudowane, postawmy kolejnego i myślę, że tutaj damy sobie pod cofanie. Okej, mamy. Budujmy tego bardziej, ten mi się bardziej tutaj przyda. Mm, pod to, rzecz jasna. I jak tylko będziemy mieli kasę, budujemy sobie perma, e, perma charge i to nam wystarczy już do wygrania. Cały czas jeszcze nie rozdałem żadnego punktu knowledge, więc gram jakby bez punktów knowledge, czyli jak, jak początkujący gracz cały czas tutaj sobie gram i bardzo mi się, mi się to podoba tak naprawdę, że gram bez tych punktów, bo dzięki temu jakby mogę sobie od początku, od początku zagrać jako nowa osoba w tą gierkę, a nie grać już na tych swoich jakby nabitych zasadach, że hej, wszystko mi pomaga, hej, już mam punkty knowledge, będzie mega, mega łatwo z tym wszystkim. No już nie. Kolejne osoby tutaj dochodzą? Pewnie tak. Pozdrawiam oczywiście każdą osobę, która się już dołączyła do mojego tutaj zespołu Friendów. Teamu nie mogę wam pokazać, no bo jest to na modach, więc no nie mogę tam po prostu wejść. Dobra, rzućmy sobie jeszcze jakąś jedną gierkę, powiedzmy Health Cache. Nienawidzę Health Cache'a, naprawdę strasznie tego trybu nie lubię. Nie wiem, nie potrafię cały czas się jakby yy, wgryźć w niego, tak żeby to mi jakoś fajnie szło. Cały czas mam jakieś problemy z tym trybem, naprawdę nie mam pojęcia. Nie pamiętam całkowicie, jak się w ten tryb grało, naprawdę nie pamiętam, więc to jest może dziwne, że już tyle rozegrałem gier, a ten tryb sprawia mi ciągle takie problemy, no ale po prostu sprawia mi. Sprawia mi on naprawdę mega wielkie problemy. Jest to smutne, jest to po prostu smutne dla mnie, że ciągle mam z tym trybem taki wielki problem. Czekajcie, czemu ja w ogóle nie, nie idę w kierunku tym?
Czekajcie, nie, nie, wait, wait. Nie, nie, nie wystarczy mi na niego kasy, dobra. Nie wystarczy mi na niego kasy. Dobra, teraz będzie troszeczkę stabilnie, myślę. Bo ogólnie inżynier jest strasznie mocny. Tym bardziej, jak on jeszcze swoje wieżyczki rozstawi, to już w ogóle wtedy jest awesome, mega fajnie to wygląda. Też raz chyba przegram sześć życia tylko i wyłącznie mam, ale to jest smutne. No dobra, okej, skopałem sprawę. Jeszcze raz do tego podejdźmy. A nie mam kasy na inżyniera, dobra, nie mam kasy na, inży na, inż na inżyniera. Postawmy to w tym miejscu jeszcze raz. Speed, dorzucimy mu tutaj. Czy on solo jest w stanie mi dorobić do inżyniera? Niestety nie jest w stanie mi tutaj do niego dorobić, żebym mógł go postawić sobie. Postawmy tutaj jeszcze jednego w takim razie. I dwóch na tym upgrade'zie. Może sobie z tym już poradzę. No bo nie wiem, coś mi się dzieje z tym mikrofonem, a to chyba z kablem, z tego co zauważyłem. To bardziej chyba wina jest z kabla coś. Nie wiem, na czym to jeszcze polega, będę później się tutaj próbował patrzeć, chyba że słuchawki mi te jakieś spięcie robią i dlatego takie mam dziwne wyszumienie nagle. I mam wrażenie, że przez to właśnie też nie działa mi nagle mikrofon. Nie wiem, tak mi się wydaje coś. Coś tutaj się dzieje na kablach. No nie wiem, później to będę musiał jakoś spróbować zauważyć, co tam się dokładnie wydarza. No bo jest to naprawdę mega, mega dziwne. Dobra, potrzebuję zdecydowanie teraz tutaj alchemika, bo sobie nie poradzę tutaj z leadami pierwszymi. Więc alchemik wchodzi tutaj do gierki, oczywiście pod strongi go ustawiamy, rzecz jasna. No i w tym momencie jesteśmy w stanie się jakkolwiek tutaj bronić. E, was muszę zamienić tutaj, na kusznika przynajmniej. Oczywiście lidy pierwsze, znaczy pierwszy camo jest dla mnie mega, mega ciężki, więc potrzebuję to w ten sposób załatwić. Teraz tutaj idziemy w tą stronę. Halo, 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 fundusze. Zdołam do tego dojść, czy nie? Troszeczkę oszczędzam sobie za bardzo chyba. Za bardzo próbuję tutaj sobie oszczęd- oszczędzać tutaj. Okej, pójdźmy w tym kierunku teraz. Może lepiej, tak, o, jakoś to zróbmy. I jak będzie? Wytrzymamy to, czy niekoniecznie? Niekoniecznie, dobra. Jeszcze raz podejdźmy do tego już na spokojnie, już bez takich dziwnych zabaw, bo naprawdę przesadzam z tym. Przesadzam z tym, damy sobie speeda razy dziesięć, żebym cokolwiek przynajmniej widział wreszcie. No bo coś tu było źle, coś tu było jakieś bardzo, bardzo złe. Dobra, stawiamy kolejnego w tym miejscu. I upgrade'ujemy się do góry i miejmy nadzieję, że teraz to nam wystarczy do tego przejścia. I będę musiał tego znowu powtarzać, bo nie chciałbym, a zresztą tak czy siak leveluję inżyniera, więc czemuż by nie? Inżyniera jeszcze nie mam pełnego, jak widzicie. Nie, już go mam, ej! Dobra, inżynier już nie muszę tak naprawdę expić. No dobra, już, już sobie ten tryb przejdę z nim, bo myślę, że no bez niego będzie mi dosyć ciężko to przejść. Więc inżynierem będzie mi o wiele, wiele łatwiej. Dajmy troszkę większego speeda teraz nagle.
Okej. Inżynier, wskakujesz do gry. Super, dziękuję ci bardzo. Oczywiście musisz dorzucić swoje wieżyczki, bo bez wieżyczek jesteś, no nie ukrywajmy, troszeczkę taki useless dla mnie. Więc wieżyczki zdecydowanie muszą, muszą być jego, przynajmniej dwa. Dwa poziomy. Te może na razie nie muszą jeszcze być, bo potrzebujemy jeszcze tutaj, ale dobra, strzelmy je. Teraz od razu strzelamy alchemika, od razu damy alchem-, alchemikowi tego boosta jednak. Przedtem go nie dałem i przez to też, no, troszeczkę przegrałem, tak mi się wydaje, że przez to, że nie dałem mu tego boosta temu, temu koledze, to właśnie tak to wyszło mi. I boościk tutaj. Od razu, żeby on również bił, był w stanie bić lidy, bo to chodzi głównie o to, żeby on też był w stanie bić lidy, nie, nie tylko alchemik, tylko on również. Jejku, zapomniałem o tym. Serio, zapomniałem o tym. I szczerze, naprawdę Health Cache jest najtrudniejszym trybem w całej gierce, tym bardziej jeśli nie macie punktów knowledge. To jest po prostu jakaś katorga, żeby to przechodzić. Tak szczerze, tak przechodzę to już któryś raz z rzędu i naprawdę ciągle nie mam jakiegoś dobrego, tajnego sposobu, żeby wam powiedzieć, że zawsze to zadziała. Po prostu bywa to strasznie różnie z tym trybem. Jest on trudny. Health Cache jest strasznie, strasznie, strasznie trudny do przechodzenia. Jeśli macie punktów knowledge. Jeśli macie punkty knowledge, jest to easy dosłownie, bo macie więcej pieniędzy na start, więc się budujecie troszeczkę inaczej. Zawsze stracicie życie tutaj w tej gierce, takiej normalnej. Tak, tak samo z punktów knowledge możecie mieć jeszcze kolce na końcu, mana shielda. Dużo. Dużo różnego typu rzeczy, które wam strasznie ułatwią całą gierkę. Bez tego, no i jest jak jest. Zresztą widzicie sami, no nie idzie mi jakoś mega, mega łatwo z tym przechodzeniem. Więc jest to no, problematyczne, jest to mega, mega problematyczne, więc to trzeba wziąć jakby, trzeba mieć to pod, pod uwagę, to wziąć, wziąć to pod uwagę, tak. No, jak na, jak na razie znowu przegrałem, sześćdziesiąta trzecia runda, widzicie sami, tak to wygląda, jeśli przechodzicie coś bez tutaj wsparcia, musicie sobie chwilkę się pobawić z tym, ale czy ja będę wam tym zajmować główkę? Oczywiście, że nie, ja to za chwilkę przejdę sobie już na spokojnie jeszcze raz, albo będę levelował dalej jednostki. Tak, korzystam z tego czasu i tak czy siak, żeby levelować, czyli to, co nie miałem przedtem, cały czas to wrzucam do gierki, żeby levelować i według mnie to jest najlepszy sposób podlevelowanie. Dzięki wielkie i do kolejnego materiału. Na razie, hej hej, pa!